Poranek nad domem księżycowych drzew był inny niż zwykle. Mgła była ciężka, a kolory wokół jakby bledsze. Dziadek Zbyszko zauważył, że figury szachowe straciły kolory. Tomek nie mógł obudzić swoich roślin, a babcia Bronka odkryła, że jej filiżanka stała się całkiem biała. Michałek z przerażeniem zauważył cień pod stołem, który się ruszał. Cień przesuwał się jak plama oleju i znikał w różnych zakamarkach. Mama Magdalenka nie mogła wyczuć, co to jest. Wkrótce do domu wpada ciocia Justyna z wieścią. W lesie pojawiły się cienie lustra, niebezpieczne istoty, które kradną kolory i magię. Dziadek Zbyszko tłumaczy, czym są cienie lustra. To odbicia zagubione między światami, które kradną kolory, dźwięki i wspomnienia. Rodzina sprawdza, czy ich moce działają. Większość jest bardzo osłabiona. Tylko Michałek może jeszcze wchodzić do cienia, a nici cioci Justyny wciąż lekko błyszczą. Nagle zza okna dochodzą dziwne odgłosy i trzaski. Rodzina wybiega na zewnątrz i widzi, jak cienie lustra atakują altankę i okoliczne przedmioty, zamieniając wszystko w szarość. Cienie lustra zaczynają atak. Rośliny Tomka próbują je zatrzymać, ale przenikają przez nie jak przez dym. Szczepanek próbuje wodą, ale efekt jest chwilowy. Michałek wskakuje do swojego cienia i widzi, że w środku każdego z cieni lustra jest mały kryształ. Ich serce. Gdy otula go cieniem, cień znika. Rodzina działa razem. Ciocia Justyna oplata nicią kryształ. Błażej uderza kulą światła, a wujek Łukasz trzęsie ziemią pod kryształem. Jeden po drugim cienie znikają. Kiedy ostatni cień znika, kolory wracają. Las znowu jest zielony, filiżanka babci odzyskuje wzorki, ale w torbie Justyny zostaje kawałek pękniętego lustra. Dziadek Zbyszko patrzy na niego z niepokojem i mówi, że to może być znak większego zagrożenia. Z oddali, spod wielkiego głazu, rozlega się złowrogi śmiech.